Hello, hello, hello. Ja jestem Moskit. Tutaj dalej sobie gramy, nubimy, lamimy, no-life'imy w FTL-a. Ludzie na czacie męczą mnie aktualnie jakimiś dziwnymi rzeczami. Dziwnymi, dobrymi rzeczami. Niestety. To boli, to strasznie boli. No i tutaj padło przed chwilą bardzo ważne pytanie. Po co ten czat w ogóle jest na ekranie? Nie wiem, żeby pokazać ludziom na tubie, że ja nie gadam sam do siebie. Czy w sumie to gadam, ale tak naprawdę nie gadam. Znaczy gadam, ale... No to jest problem natury fizjologicznej. Czy ja gadam sam do siebie, czy nie gadam sam do siebie? Czy kot Schrödingera żyje, czy nie żyje? No, więc tak to mniej więcej wygląda. Ja bym prosił czaty o uspokojenie się z tymi zdjęciami i pisanie coś ciekawszego może, bo tak to zaraz bany się posypią, albo przynajmniej wyłączenie czatu na streamie zostanie zainicjowane. Dobra. Na czym tu skończyliśmy? Ostatnio była walka. Nikt nie zginął. Ogólnie w sumie całkiem jest całkiem okej, bym powiedział. Wygląda to całkiem, całkiem okej. Witaj może Elitka. Wiesz co, Dorion? No na razie FTL. Elitka, musimy się zgadać z Kycem. Jak zgadamy się z Kycem, to będzie Elitka prawdopodobnie. Tak to by wyglądało. Dobra, polecimy tak, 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 tak i tak. Mam nadzieję, że to będzie akurat, żeby... Przepraszam. Odbiłem się herbatą. Akurat, żeby dolecieć do Exita.
Ready to serve, my lord.
Dobra. Shincu, siema, dzięki za followa. Dopiero teraz. Rychło w czas, Shincu, rychło w czas. Dobra, ciężko dzony statek Federacji chowa się w murawicy przy bikonie. Bla, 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 bla. Próbujemy nawiązać z nimi kontakt. Oni chowają się w mgławicy. Podążajmy za nimi, chociaż wyczuwam pułapkę. Aha, nie udało nam się ich znaleźć. Tyle było z ich poszukiwań. Mamy 40 metalu. No nie za dużo, nie za dużo. Mam nadzieję, że wystarczy nam skoku. Właśnie, Boże, mamy tylko jedno paliwo, Boże. Sklep, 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 sklep. Zdecydowanie sklep. Zdecydowanie sklep. Dobra, zdecydowanie sklep, bo inaczej będzie straszna lipa. Napraw przy okazji statek i wykupmy tyle paliwa, ile się tylko da. A niestety głupi byłem i mogłem sobie kupić jedną jeszcze osobę. Znaczy mogłem sobie drona w sumie kupić. A, no dobra, sobie kupimy sobie drona, ale by nic mi to w sumie by mi nie dało, prawdę mówiąc. Mogłem, żadnej osoby też tutaj bym nie kupił. W sumie nic bym praktycznie nie kupił, trzeba przyznać oficjalnie. Na nic nas niestety zbytnio nie stać. Możemy sobie rakiety co najwyżej jeszcze kupić. Bo na to nas jeszcze stać. No i to byłoby na tyle w sumie. No dobra, to lecimy na północ w takim rachunku widzę. Innej opcji w sumie nie ma.
Bla, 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 bla. Nic tu chyba nie ma. Taki Lipton. Taki Lipton, nic tu nie ma. Dobra, spróbujmy, może uda nam się tutaj przeskoczyć. O, kolejny pusty rejon. Kuźwa, ja tu mam pecha z tymi, nic się nie dzieje. Czy dobrze i niedobrze, nie? Dobrze, niedobrze, ale... O! Możemy zaatakować. Handlarz czarnorynkowy. Moglibyśmy kupić jednego broń za 45 złomu, ale nie mamy. W sumie zaatakujmy go. Chociaż to mógł być słaby pomysł, ale zobaczymy. Może uda nam się przejść. Dobra. Zaatakujmy mu bronię i zaatakujmy mu osłonę. Chociaż widzę, że on ma chyba laser i ten laser także chyba nam się nie przebije, podejrzewam. Aha, dobra. Laser się przebić nie przebił. Ale to przebili nam się intruzi na pokład. W sumie intruz. Dokładnie rzecz biorąc. Dobra, w sumie jeden sobie, husarz powinien sobie sam poradzić raczej z nim. Podejrzewam. Dobra. Rozwalmy też napęd, żeby nam przypadkiem nie uciekł. Dobra, ognia. No, bardzo ładnie. Jeszcze mu teraz tak, że na przykład teleportacja, żeby już do nas się więcej nie teleportował gnojek jeden. Bo tego byśmy zdecydowanie nie chcieli. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o tego pana. Zdobyliśmy troszeczkę złomu, trochę rakiet, trochę paliwa, więc w sumie całkiem dobry deal. No niestety trzeba stąd spierdzielać, gdzie pieprz rośnie niestety. Okej. Dobra, lecimy do kolejnego sektora. Nic tu na nas, nic już po nas tak naprawdę. Możemy teraz tak, wybrać albo opuszczony sektor, albo sektor Zoltanów. Zoltani, z tego co pamiętam, to byli tacy fajni, energetyczni, bardzo radośni i wybuchowi kolesie. Może jakiegoś uda nam się przechwycić, to byłoby fajnie całkiem. Tak, wdzieramy się na teren Zoltanów. Zobaczymy, czy będą nam sprzyjający. Tu mamy questa. Pewno tego questa z tym statkiem, który wcześniej mieliśmy, podejrzewam. W sumie możemy do niego się przelecieć. Od razu. Na pierwszy rzut. Aha, trafiliśmy w pułapkę. Super. Jest co najlepsze, to już ma ten koleś już ma dwie tarcze. A zaraz, bo ja w ogóle mogę w końcu sobie w tarczy zainwestować. Teraz właśnie zauważyłem. Dobra. Odpalmy rakiety. I czekajmy.
I czekajmy, aż rakieta rozwali im osłonę. Gdy rakieta rozwali im osłonę, wtedy nawalamy w uzbrojenie. Musimy wpierw osłonę im rozwalić, żeby potem... Tylko właśnie, czy oni nas pierw nie rozdupczą? Dobra, osłony tak jakby rozwalone. Nie, ale będzie je budu. O Boże, ale je budu. Ale wywietrzmy stąd powietrze. Powietrze out. Dobra, trzeba go definitywnie rozdupczyć. Dobra, i teraz tylko broń mu uszkodzić, napęd mu uszkodzić. I on już tu raczej dużo nam nie podziała tak naprawdę. Nie będzie stanowił dla nas prawdopodobnie żadnego zagrożenia. I tak, mamy mało paliwa, ale mam nadzieję, że zaraz to się zmieni na lepsze. No, mogą się poddać. Nie, nie, nie przyjmiemy waszego poddaństwa. Trzeba było z nami nie zadzierać. Gdybyście nie zadzierali, to by nie było z wami źle. A zadarliście, to macie przykichane. Proste, jasne i klarowne. Jak dla mnie. No i to byłoby na tyle, jeśli chodzi o tych panów. Zrobiliśmy sporo pieniążków, troszeczkę paliwa, trochę rakietek. No właśnie, tu mieliśmy przecież tego questa i co, ten cały quest to była jedna wielka pułapka? Porażka. Porażka po całości, że tak to ujmę. Teraz tak, jak polecimy przez Mgławicę w sumie nie chcę lecieć. Zbytnio. Polećmy na południe. A, tutaj tak zbytnio ciekawe. O, czekajcie. Słyszeliśmy jakąś rozmowę. Jakieś coś, jakieś... Dobra, sprawdźmy. A nie jestem odpowiednio wyekwipowany do tej misji, super. Dobra, pora zainwestować w nowe osłonki. I będziemy teraz o wiele, o wiele bardziej chronieni. Możemy w dodatkowy pasek energetyczny w sumie zainwestować. Jesteśmy biedni jak mysz kościelna, ale przynajmniej jesteśmy świetnie chronieni aktualnie, więc ja tam wcale nie narzekam, przyznam szczerze. Wcale, wcale. I tu jest sklepik. Do sklepiku na razie nie polecimy, bo w sumie tak nas na nic nie stać. Sprawdźmy, co się dzieje tutaj obok sklepiku. Jak coś, to polecimy kupić trochę paliwa, jak nam się uda właśnie trochę zarobić pieniążków. Dobra, statek rebeliantów, jak żeby inaczej. Boże, w ogóle dwie drony. To się dobrze nie I chyba rakieta w ogóle. Dobra, trzeba im zniszczyć system broni, bo ja widzę, że ta rakieta nie wygląda zbyt dobrze dla nas. Ewidentnie to zbyt dobrze się nie zapowiada. Leci rakieta! Kuźwa. Aaaa! Jeszcze tlen nam rozdupczyli, no super. Teraz tego pana może stąd zabierzmy chwilowo.
Dobra. Bronie rozwalone. Rozwalmy mu tarczę. Dobra. Pożar zażegnany. Można zaraz począć naprawę. Dobra, pora naprawić trochę jego mościa. Przecież w sumie ten, poza tym jednym strzałem rakietowym to w sumie nic tam złego nie zrobił. Aha, trochę... Dobra, napert, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra, zmieńmy naprawiaczy. Dobra, naprawić ten tlen, bo to niezbyt dobrze wygląda. No napraw ten tlen! Skyref, napraw ten tlen! No co jest? O Boże. Nie! Kuźwa! Nie! Wszyscy zginęli! Husarka przeżyła tylko! Nie! Zapomniałem włączyć prąd do tlenu! Nie! Nie do tlenu! <laughs> Nie! O kuźwa. <clears throat> Shit! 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 Houston, słabo to widzę. Zresztą husarka chyba też zaraz skończy marnie, podejrzewam. Jeżeli zaraz nie naprawimy tlenu, to i husarka też skończy marnie. I to będzie dość smutny koniec statku miłości. Zresztą to już w sumie jest smutny koniec, bym powiedział. A więc... <laughs> O Boże. Żaden się tego nie spodziewał. Żaden. Żaden. <laughs> Ani żadna. O Boże. <laughs> O Boże. <laughs> Przepraszam. Przepraszam was, przepraszam. Naprawdę, przepraszam. <laughs> O Boże. Dobra, no to byłoby na tyle, jeśli chodzi o FTL-a na dzisiaj. <laughs> O Boże. Jednak ta gra ma w sobie nadal to coś. <laughs> O, dobra, to był FTL, ja byłem Moskit, to był stream na Hitboxie. Zapraszam do followowania mojego kanału na Hitboxie, żeby dostawać powiadomienia o live'ach. No i tak wygląda mniej więcej FTL <laughs> po latach. Boże. Boże, Bożenko.